Cześć, z tej strony Sławomir Judek, Speak U S A i zapraszam na jedenasty odcinek Grammar Conundrums. Dzisiaj niestety w troszkę gorszej dyspozycji fizycznej, jakieś delikatne chyba polsko mnie dopadło, ale dawno nie było odcinka, więc dzisiaj będziemy rozmawiać o teściach w firmie farmaceutycznej oraz Brukseli. Dajcie znać w komentarzach, czy dobrze widać i słychać. Ja już udostępniam ekran. OK. I a, <clears throat> nasze dzisiejsze zdanie to His parents-in-law are looking for a firm from the pharmaceutical industry in Brussels. <clears throat> Najmocniej przepraszam, będę niestety dzisiaj chyba troszkę chrząkał, ale jest to silniejsze ode mnie. Dobrze, czyli e, tak jak zawsze przeanalizujemy sobie zdanie słowo po słowie, problematyczne miejsca, łączenia, e, potem krótkie ćwiczenie z literowania i rozpoznawania czasów. Dobrze, pierwsze słowo mm, wymawiane his. Bardzo ważne, aby powiedzieć tutaj w wymowie z na końcu, ponieważ um, jeśli powiemy przez s, wyjdzie nam to słowo his, a to jest syczyć. Nie? Dlatego his. Troszkę można przedłużyć to y, his, a i wtedy to z będzie o wiele łatwiejsze. Dobrze, słowo teściowie też rozpiszę każde ze słów osobno. Też to słowo rodzice jest o tyle problematyczne, że często osoby wymawiają parents. Parents. Poprawnie powinno być parents. Parents. Ja to uproszczonym sposobem zapiszę w ten sposób, <clears throat> ponieważ nie chcę używać tych um, symboli fonetycznych, tak? Ale pamiętajcie, parents to pair jest identyczne jak słowo para, albo jak po słowo powietrze air, Z P z przodu. Ok, dobra. In wielokrotnie nam się już pojawiało, ale zgodnie z zasadą widzę, widzę i na piśmie mówię y. Tak? To jest nasze, powinno być nasze pierwsze, e, pierwsze skojarzenie. Dobrze. Mm, teraz przejdziemy sobie do słowa też bardzo często źle wymawiana, wymawianego. To słowo wymawiamy, wymawiamy, przepraszam, ktoś mi dzwoni. Law, law lub law. Tak? Uwaga, aby nie powiedzieć, a często ludzie właśnie tak wymawiają, low. Tak? Low to jest na przykład niski. Tak? Czyli to jest parents-in-law, a nie parents-in-law. Parents-in-law. Okay? Dobrze, R, mm, może nie będę mm, omawiać. Tutaj y, tylko przypomnę, że w końcówkach N G, O N G, A N G, I N G i tak dalej nigdy nie wymawiamy G. Tutaj napisałem U, jeśli chodzi o to podwójne O, ale to nie jest nasze polskie U, to nie jest looking, tylko to jest takie, taki dźwięk między U oraz Y, E, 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 looking, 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 zamiast looking, tak? Zauważcie, że mm, usta nie robią się w dzióbek, tak? Looking, looking. Dobrze. Mm. Tutaj w tym kontekście i ogólnie bardzo, bardzo często, najczęściej to słowo będziemy wymawiać fur. Nie for, a fur, bo jest to tak zwane słowo funkcyjne i ono jest bardzo często redukowane. Kolejne słowo, synonim słowa firma jako, jako company, tak, to firm. Firm. Tutaj bardzo podobnie brzmi to do słowa farm, ale tutaj mamy firm, a tu farm. Tak? Dlatego będzie firm. <clears throat> Słówko T H E w tym kontekście wymawiane the, the. Kiedyś w jednym z filmików e, mówiłem o tym, że the możemy wymawiać the lub the, w zależności od tego, e, jakie, czy, czy później po tym słowie jest samogłoska, czy spółgłoska. No i myślę, a klucz, jak to się mówi, gwóźdź programu, czyli słowo farmaceutyczne, bardzo nieprzyjemne, nieprzyjemna pisownia, ale wymowa nie jest aż taka zła. Będzie pharmaceutical.
Pharmaceutical, pharmaceutical, pharmaceutical. P H zgodnie z zasadą wymawiamy jak F, jak Franciszek. Um, T mm, będzie tutaj, mm, jest to otoczone samogłoskami, więc zgodnie z amerykańskimi zasadami powinno być czytane jak d, pharmaceutical, a nie pharmaceutical. Oczywiście można powiedzieć pharmaceutical, ale e, nie będzie to najbardziej naturalna wymowa. Kolejne słowo też czasami problematyczne e, dla moich studentów, e, industry. Industry. Industry, tak? Um, więc <clears throat> tutaj trzeba uważać i, i będzie ok. No i dzisiaj <laughs> stwierdziłem, że wezmę Brukselę, ponieważ jedna z moich uczennic, studentek pracuje w Brukseli i stwierdziłem, że <clears throat> Warszawa już była dwukrotnie, więc chyba, czy może nawet trzykrotnie. Więc weźmiemy Brukselę. Będzie e, oczywiście poprawna wymowa Brussels. Brussels. Um, bardzo też, y, znaczy ważna rzecz, Z na końcu wymowie, a nie Brussels, tylko Brussels. Um, no i tyle, jeśli chodzi o, o to zdanie, o, o to zdanie. I teraz szukamy mm, problematycznych y, miejsc i łączeń. Tutaj to na pewno. Tutaj mamy spółgłoska, samogłoska, więc y, pamiętacie, zgodnie z zasadą będziemy przenosić to S do kolejnego słowa, czyli parents in, a nie parents in. Tak, parents in. Parents in law. Or. Ok, tutaj jest ciekawe też miejsce. Zobaczcie, bo mamy law R. Law, tutaj może specjalnie napiszę tak. A law, bardziej brytyjsko. I mamy dwie samogłoski. Co robimy? Wstawiamy ły. His parents-in-law are, law are, zamiast law are, tak? Żeby nie było tej dziury. Mhm. Potem mamy e, for, też spółgłoska plus samogłoska, for, for a firm, for a firm, zamiast for a firm, tak? For a firm. Um, I teraz jeszcze będziemy mieć e, Mhm. To też mamy spółgłoska, samogłoska, mm, czyli będzie przeniesienie, tak, tego l do industry, czyli pharma, pharmaceutical industry, pharmaceutical industry. Tak? <clears throat> Następnie industry in. Tutaj mamy dwie samogłoski, dlatego wstawimy, wstawimy yy, dźwięk J w tym przypadku, czyli mamy industry, industry mhm. In Brussels. Dobrze. Ok, oczywiście jeśli chodzi o czas, to mm, present continuous. Skąd to wiemy? Ponieważ mamy mm, are oraz czasownik z końcówką ing. Jest to charakterystyczne tylko i wyłącznie dla czasu present continuous. Czyli nasze zdanie poprawnie brzmi, albo chwilę, bo zawsze czytam w typowym akcencie polskim. Spróbuję, to jest dla mnie duże wyzwanie. Uwaga. His parents-in-law are looking for a firm from the pharmaceutical industry in Brussels. Something like that. Coś takiego. Um, tak? Więc poprawnie oczywiście będzie his parents-in-law are looking for a firm from the pharmaceutical industry in Brussels. Tak, to jest poprawnie <clears throat> przeczytane zdanie w akcencie amerykańskim. Dobrze, przejdziemy sobie teraz do e, skrótów. To jest jakiś randomowy, przypadkowy ciąg liter. Zastanówcie się, jak je powiedzieć. Tak? I przeanalizujemy sobie pod kątem, przybliżę trochę. Dobra, czyli mamy co? J H P T I. Tak, akcent na końcu. J H P T I. <clears throat> To jest bez łączeń. <clears throat> Zobaczmy teraz, co się dzieje. Mamy spółgłoska, samogłoska, czyli J H, tutaj nic się nie dzieje, P, T i tutaj mamy dwie samogłoski, czyli wejdzie nam J. Będzie J H P T I, J H P T I. Tak, tak będzie poprawnie. Um, kolejny. Zastanówcie się chwilkę. Mamy Y R P Q J H. Nie? I przeanalizujmy sobie, co tu mamy. Spółgłoska, samogłoska, czyli przeniesienie, nie, Y, R, A, Y, R, A, R, P, OK, P, Q, OK, Q, J i tutaj przeniesienie, bo spółgłoska, samogłoska, J, H, tak? Y, R, P, Q, J, H. Tak będzie brzmieć poprawnie ten skrót. Um, I kolejny, zastanówmy się sekundkę, będzie M, B, G, X, A. Akcent na końcówkę i zobaczmy, co tu mamy. M, B, nic się nie wydarzy, B, G, E też nic, G, X. Tutaj mamy dwie samogłoski, więc wejdzie nam J i X, A, spółgłoska, samogłoska, czyli przeniesienie. M, B, G, X, A, X, A. Mhm, X, A. Tak zabrzmi to poprawnie. Dobrze. Dzisiaj krótszy będzie odcinek, bo tak jak pewnie czujecie i widzicie, nie czuję się najlepiej. Przejdziemy sobie teraz szybko do rozpoznawania czasów. Cztery zdania, ten sam czasownik. I'm working, she's been working, they'll have worked i you'd worked. Zastanówmy się, co to za czasy. Powinniśmy być w stanie, patrząc na, na, to, na, na te zdania, bez problemu powiedzieć, że jest to czas X lub Y, ponieważ tak, pierwsze zdanie to oczywiście present continuous. Przypominam, continuous, nie continuous. Continuous. Um, continuous to jest źle uczona forma w, w polskich szkołach, tak? Takie słowo nie istnieje. Continu, o dobrze, present continuous. Skąd wiemy? Ponieważ mamy e, dwa elementy, tak? Dwa elementy i jest to e, w tym przypadku forma skrócona od am plus czasownik z ing. Tak? Mm. Może napiszę, że to jest forma skrócona od am. Tak, czyli forma to be w czasie teraźniejszym plus czasownik z ing to charakterystyczna kombinacja dla present continuous. Uh, she's been working. To jest czas present perfect continuous. Skąd wiemy? Mamy trzy elementy.
I mamy apostrof S, które pochodzi od has, plus been, plus czasownik z ing. Tak? Jest to charakterystyczna kombinacja dla czasu present perfect continuous. Tak? Has jest formą teraźniejszą, present, dlatego będzie to present perfect continuous, a nie na przykład past perfect continuous. Okay. Następny czas, they'll have worked. Zauważcie, nie mówimy they'll, można tak powiedzieć, ale to nie jest najbardziej naturalna wymowa. Będzie they'll. They'll have worked. I tutaj mamy do czynienia z czasem future perfect. I skąd to wiemy? Może tak. Apostrof L L, czyli forma skrócona od will, równa się czas future. Zawsze. Jak widzimy apostrof L L, will, won't albo will not, wiemy, że mamy do czynienia z czasem future. A skąd wiemy, że mamy... E, ojejku, chwilę, ja to powinienem zapisać tutaj. Mm, o, w ten sposób. Poczekajcie, coś mi się tu wydarzyło. Dobra, jeszcze raz. Okay. O, teraz jest ok. I teraz będzie dobrze. Ok, super. Mhm. Dobrze, tak, czyli apostrof L L to future, a, a tutaj mamy have plus trzecia forma czasownika. Jest to charakterystyczne dla czasów perfect, tak? Czasownika. Ok. Tak, czyli jest to future perfect. A, i ostatni czas, you'd worked, to oczywiście past perfect. I skąd to wiemy? Mamy dwa elementy. Aha, to w sumie napiszę tak, że też mamy dwa elementy. Tutaj możecie powiedzieć, ok, widzę trzy elementy, no bo jest will, jeden, have worked, są łącznie trzy, ale ten will to jest aspekt czasowy, a nie typ czasownika, typ, przepraszam, czynności, więc stąd jakby mamy jeden plus dwa elementy, tak, a nie trzy. You'd worked, dwa elementy, mamy apostrof D, to jest oczywiście wersja skrócona od had, plus Trzecia forma czasownika. Tak? I to jest charakterystyczne dla tylko i wyłącznie dla czasu past perfect. Dobrze, tyle z mojej strony. osiemnaście minut, najkrótszy wideo live, no ale niestety choroba nie wybiera. Trzeba się wyleczyć, ale jeśli nie widzieliście wcześniejszych filmików, zachęcam do obejrzenia. Wszystkie są na Facebooku, część jest na YouTube, będę sukcesywnie wrzucać. A tymczasem Sławomir Judek, Speak U S A. Do zobaczenia, miłego weekendu, miłej niedzieli. Na razie, cześć, hej.